Wracamy do środka, wchodzimy.
Dobra, panowie, zająć pozycję dookoła i pilnować. Mamy tutaj KMA, to siadać na KMA.
Kornas, mamy jakieś miny?
Nie mamy min.
Cholera.
Ej, Kornas, pytanie. Czy mamy jakiekolwiek zapasowe bronie?
Jest amunicja w środku.
Bo mam tylko pistolet.
Powinno być tu. Nie ma.
A też sprawdzę. Kurde, mi przejechałeś.
Z lewej, nie z prawej. Bo ja chcę to, wiesz, sobie do tamtego budynku podciągnąć wire, A potem tam sobie wire już.
Jest Guli. Guli, gdzie jesteś? Guli, gdzie jesteś?
Do góry wchodzimy, dobra.
Jak zaraz ktoś nie rozpieprzy tych latarek, to chyba...
Tak, zobacz sobie na Zeusie na tamtą górkę.
Ej, czyli Korna, czyli nie mamy zapasowej broni żadnej?
Będziesz zaraz miał.
Są jakieś zapasy medyczne?
Okej, no
Bandaże, takie rzeczy, bo nie mam żadnych.
No, czyli ogólnie było w Rosomaku, ale Rosomak arma a moment i wypieprzyło nas na drugi koniec mapy.
Mhm.
No, a Rosomak potem się zamieniły na dwa takie wozy, a w takich wozach tylko oprócz lin nic nie ma.
No okej.
Dobra, masz karabin.
Bo nawet bandaże nie mam. Znaczy się mam tylko stazy. Znaczy się jedną stazę.
Dobra, arma mi się zjebała jakby co.
Arma moment. Po prostu.
Gdzie mi dałeś na ziemię?
Pinguj, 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 szybko. Pinguj wzgórze.
O kurwa. Ja już kurwa miałem wyłączać armę, co jest?
Kontakt.
Idą.
300 metrów.
Masowo.
120.
Jaka częstotliwość?
Wykryto ruch. Człowiek. 200 metrów. Prawe skrzydło.
Kontakt wzrokowy. 200 metrów. Na ziemię, to spokojnie nie ma.
Kontakt wzrokowy. 200 metrów. W przód. Żołnierze. 200 metrów. W przód. Wykryto strzelcza. 200 metrów. W przód. 200 metrów. W przód.
Kontakt. Kontakt wzrokowy. 100 metrów. Na przedpolu.
No bo mówiłem, żeby się odsunąć.
Zostawić drugi moździerz?
0, 1, 8, 0, 2, 7. Czekam na rozkaz.
Wszyscy wstrzymać ogień.
Ładuję.
Wszyscy chodźcie w jedno miejsce, ustawcie się.
Idą. Wycofać się, wycofać się. Potrzebuję lekarza. Nie mam opatrunkowych już nic.
100 metrów. Przód.
Guli? Miałbyś medykamenty? Bo nie mam nic, a jestem ranny.
No, ja już się robię.
Nawet znam jedną stazę, absolutnie.
No, nie zakładaj stazy.
Nie. Wszyscy wycofaj się do nas.
Sorry, po prostu chciałem zabezpieczyć już całość.
Nie, luz, luz, chodź do nas, mamy tutaj ustawioną linię obrony.
Nie, teraz już nie wejdzie nikt, dosłownie.
Dobra.
Dzięki.
I panowie, jak widzicie, że zombiaki, jak do zombiaka prują dwie osoby, to reszta niech nie pruje do tego zombiaka, bo to nie ma sensu. To jest marnowanie amunicji.
To gdzie idziemy? Taki jest cel.
Wendro, ustaw się tutaj.
Po pierwsze, wycięcia. Po drugie, ja nie mam na pizji.
Jak tam, Kreto?
Mój karabin jest najzwyklejszy, nie ma żadnego kolimatora ani nic.
Jakie mamy jaką mamy częstotliwość? Jaka częstotliwość na radiu?
Ale ty jaka jesteś grupa? Echo 1 czy Echo 2?
Ja nawet nie jestem w żadnej grupie. Dobra.
To czekaj. To poczekaj, poczekaj do Kornasa.
Nie, ludzi. To po prostu na serce będę.
Kornas, kiedy będzie ewakuacja?
No bo ogólnie jeżeli jesteś w Echo 1, to masz 100, a jeżeli jesteś w Echo 2, to 110.
Nie wiem, kiedy będzie ewakuacja. Oczekuję.
To mogę być na Echo 1.
Powtórz komunikat, ostatnie słowo ci przerwało.
Wiem, że mi przerwało ostatnie słowo, bo mi Krzysztof gada nad łeb. Nie wiem, kiedy będzie ewakuacja. Musimy...
Jedyne na twoją niekorzyść jest...
Musimy co? Powtórz.
Oczekuję na informację, kiedy będzie ewakuacja.
To jest tak, w Echo 1 jest Krzyś.
No dobra, to będę pod Krzysie.
Krzyś, no takie... A u nas jest jakby ja, Kazaro, Ziomek i...
Szczur, ostatni raz mówię, chodź tu do mnie.
A reszta osób to jest Echo 1.
Siema, dołączam do Echo 1.
Panowie, tutaj nic nie wejdzie, tutaj jest już bezpieczna strefa.
Dobra.
A pytanie szybkie, a wędro do jakiej?
Do jedynki pójdę, bo jest...
Okej.
Co?
Tam wszędzie, Tam nawet, nie, jak sobie zobaczycie, tam jest bezpieczna strefa, tam nic tu nie powinno wejść, tu jest wszędzie tylko to jest wszystko.
Żyje.
Ej, kto postawił tą artylerię
Uwaga, mam informację, płynie do nas łódka desantowa, która nas zabierze. Będziemy musieli niestety wejść do wody, na razie musimy się to utrzymać. Pilnować sektorów, a nie wszyscy w jedno miejsce.
Szczur do mnie, chodź.
To może zejdziemy z tej górki, żeby był lepszy dostęp do wody.
Walisz moździerza?
Nie wal z moździerza.
Czekam na rozkaz Krzysia, on jest moim przełożonym.
Nie, nie walisz.
Ja jestem twoim przełożonym.
Ja jestem jego pośrednim przełożonym. Kornas jest twoim bezpośrednim przełożonym.
Chyba widzę kontakt na północy.
Ludzie!
Idę.
Piechurze, 200 metrów w przód.
Oni są daleko. Nie ma po co strzelać, poczekajcie, wstrzymajcie się. Tutaj jest wszędzie drut kolczasty.
Wykryto strzelca, 100 metrów w przód.
Kontakt żołnierze, 100 metrów na przedpolu.
Wykryto strzelca, 100 metrów w przód.
Kontakt przy kościele.
100 metrów.
Strzelać ten kość. Widzę.
Wykryto strzelca, 100 metrów na przedpolu.
Jest łódź, jest łódź, jest łódź, wszyscy do...
Wycofujemy się!
Szybko do mnie, szczur, szczur, szybko do mnie, szczur, szczur, szybko do mnie!
Wszyscy wycofujemy się.
Kontakt, żołnierze, 100 metrów na przedpolu.
Wszyscy do tyłu, cofamy się do łodzi, już jazda!
100 metrów w przód. Żołnierze, 100 metrów w przód. Wykryto strzelca, 200 metrów w przód. Człowiek, 200
Spierdalamy! Odwrót, kurwa.
Mów nam czy nie?
Czekajcie. Podejsem, podejsem.
Wykryto strzelca. 200 metrów wstecz.
Wszyscy na okręt i wsiadać, siadajcie na okręt.
Użytkownik został zarażony prawdopodobnie, już go dorwał.
Jezu, barany, siadać na okręt. Macie usiąść w okręcie, a nie stać na okręcie.
Nie wiem, ja nic nie widzę, ja mam ktoś pod to.
Tak, spoko, ja też byłem chyba.
Ogólnie to chłopaki, chyba jestem ranny.
Pakować się na okręt! Kto zostaje, dostaje atomówką w łeb.
My nie możemy wsiąść, żeby...
No, nie da się wsiąść za bardzo.
Możecie wsiąść.
Wszyscy są już? Nie.
Nie da się sklimbować.
No to czekacie na drugą partię, aż tu drugi raz przylecimy i tyle.
Bardzo fajnie.
Humanitarnie bym powiedział.
Dobra, płyniemy może.
Poczekajcie chwilę, zaraz wam postawię drugi ponton. Uwaga, jest ponton postawiony na zewnątrz.
Ty, ucieka.
Gdzie jest ten ponton?
Ja nie mogę się ruszyć. Zgliczowałem się po wodzie. Chociaż nie, już się ruszyłem.
Ulecz mnie teraz, dobra.
Dobra, teraz patrzcie na wyspę, bo będzie atomówka. A więc patrzcie.
Ty lepiej podziękuj mi za to, że tu kuźwa zabezpieczyłem nam trasę, co?
Właśnie ten... Guli, dziękuję, że nie przyjechaliście, bo bez was to ja bym tam został z tym śmigłowcem rozbitym.
A i to
Tak, na dzisiaj w cele jeszcze płyniemy na okręt i będę wysadzał bombę atomową, więc lecieć mi ładem.
A to żebym się postrzelał z moździerza.
Dobrze, że sobie nie postrzeliłeś za dużo, bo albo byś zglitchował grę, albo by się to tragicznie skończyło.
Przede wszystkim on nie dostał rozkazu strzelania z moździerza.
Właśnie też mu to mówiłem. Też mu mówiłem, że nikt nie powinien, że powinien dostać rozkaz, żeby
No to jeszcze będziemy tak pływać tą motorówką.
Nie,
Jesteś ślepy czy głupi, czy zjebany?
Nie no, bo to wygląda tak, jakbyśmy się nie zbliżali w ogóle i tam mnie nie, proszę mnie nie wyzywać.
Nie dość, że ślepy, to jeszcze debil i ciemnota.
Proszę pana, ale to nie ja mam, proszę pana, noktowizję w mordzie, żeby widzieć, proszę pana, gdzie ja.
Nie potrzebuję noktowizji.
No właśnie.
No na przykład teraz wiem, idealnie widzę, że się przybliżamy. Masz to przez oczy. Słucham?
Już jest podpłyń od drugiej strony.
A panowie, jak tam?
Wszyscy możecie wysiadać, zapraszam na...
Inaczej nazywani, macie powiem.
Dobra.
BOP.
Panowie, możecie wysiadać z tego okrętu desantu.
Bo nie możemy.
Tylko po kolei, bo wejdziecie sobie w dupę, mówię wam, zwolnij ziomek.
Jakby mnie to jeszcze obchodziło.
Horna.
Endro. Oszukiwało się na testach sprawnościowych, nie?
Co? Oczywiście, że tak.
Już was <laughs> Teraz mi się przypomniały Star Warsy.
Łazić na drabinę, jasno. Nie siedzicie, to łazić na drabinę.
Kurde, poleciał.
Ej, Wendro, patera, patera.
Proszę powiedz, że
Człowiek za burtą.
Nagrało się.
Ja miałem kurwa i latarkę, i noktowizję, i lepszy karabin, ale mi armę wyjebało.
Wendro, gdzie jesteś?
Miałem zajebisty karabin, a wyszedłem z jakimś
Wendro.
Hmm?
A nagrało się?
No.
To patera, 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 widzisz to?
Kurwa, spadłem przez tekstury i się prawie rozjebałem.
Ten debil spadł na dół?
Tak.
Iskier, iskier, iskier.
Ej, kurwa, Zeus, bo jestem w środku, kurwa, statku.
Dobra, wszyscy zbiórka przy mnie.
Dziękuję.
Ludzie za burtą.
Jeśli pamiętajcie, jak są ludzie za burtą, to
Kto strzelił?
Krzyż, jest Krzyż.
Już wchodzę, wchodzę, czekaj, wchodzę.
Zeus, jestem w środku statku, spadłem przez tekstury, kurwa.
Wszyscy zbiórka w szeregu na ping.
Jakim pingu? Nie ma pingu.
Tutaj, do mnie.
Tu. Który mówi?
Ja jestem
Ale ty nie masz pinga w ogóle, nie widać twojego pinga.
Zeus, jestem w środku statku, weź mnie kurwa wyciągnij.
Zeus, jestem w środku statku, weź mnie kurwa wyciągnij.
Dobra,
Wjebałem się przez tekstury.
Wjebałem się przez tekstury.
Na białej linii przede mną ciągłej.
Tutaj.
Lepiej, gdzie jest Krzyś?
Przede mną.
Gdzie jest Krzyś?
Przede mną, nie obok mnie, przede mną, ludzie, wy jesteście upośledzeni. Mówię przede mną, to znaczy przede mną. Na tamtej linii, gdzie Kreto i Tymet stoją, no ludzie.
A, że tak daleko?
Ty też.
No debile, no.
Daleko.
A ja się Poza tym licencję mam.
Allegro?
Nie, temu kurwa razem.
AliExpress.
Panowie, wiem, że dzisiaj było krótko, wiem, że dzisiaj było mało akcji, ale musiałem wam coś zrobić. Planowałem się trochę więcej zrobić, ale nie było marynarki wojennej. Tak.
Można.
To ja w takim razie już idę, dobra?
To opuść broń.
Dobra. teraz
Siema, dzięki za grę.
Dzięki.
Mogę coś powiedzieć? Mogę coś powiedzieć?
Zaraz. Teraz panowie wszyscy podchodźcie tutaj do
Całość w szeregu pomału dojść do tych
Bramek.
bramek.
Patrzcie w tamtym kierunku.
Tak jest.
I miłego seansu.
Sława Bośni!
Sława Polakom!
Sława bohaterom!
Sława Bosnia!
Sława Ukrainie!
Wow! A to chyba nas dosięgło.
Za to nas nie dosięgnie?
Dosięgnie, bo już mieli...
Na ziemię! Na ziemię!
Gleba!